Witam was, pewnie się zastanawiacie, po co was tu zebrałem? Żeby porozmawiać o Wigilii i Bożego Narodzenia. Dobra, zmieńmy tło i dodajmy muzykę w tle, a czapka świąteczna chyba niepotrzebna, albo ubiorę po prostu na głowę. Zimą jest strasznie zimno, ale tym razem jest ciepło z jakiegoś powodu, padał śnieg, następnego dnia stopniał i są gdzieś pozostałości śniegu, dzień jest krótszy, a noce długie, w zimę, lód to jest najgorsze co może być i na ulicach to jeszcze gorzej i nawet gdy chcę przejść na drugą stronę ulicy, to muszę uważać i chodzić powoli, by się nie poślizgnąć na lodzie, to jest najgorsze, i ostatnio byłem chory, więc to też jest minus. Piosenki świąteczne są ok, ale powoli robią się nudne i nawet nowe i stare piosenki świąteczne, które się powtarzają, czyli o świętach, rodzinie, prezentów, Mikołaju, o choince świąteczne i tak dalej. Można usłyszeć piosenki świąteczne w pracy, w sklepie, w domu, w samochodzie, w radiu, nawet jeśli coś słuchasz na YouTube Music albo na Spotify, czyli nudne i powtarzające się piosenki, kolendy tak samo jak piosenki świąteczne, to jest niekończąca się pętla. Ja lubię dawać komuś prezenty i lubię dostawać je. Ja nawet nie wiem, co chcę na święta i gdy dostanę to, co chciałem, to potem będę żałować 15 sekund temu, że to chciałem albo to nie chciałem. Nie używam, jeśli mi się prezent nie spodoba, ale nie chcę przykrości komuś zrobić. Ja dostaję słodycze lub pieniądze lub inne rzeczy i wcale nie narzekam, albo w myślach ponarzekam. Każdy na pewno zna świętego Mikołaja, który przychodzi i daje prezenty grzecznym dzieciom, a niegrzecznym dzieciom rózgę lub węgiel daje, chyba to pierwsze, ale nieważne, bo ja jestem za stary na takie rzeczy, a i jeszcze nie wierzę w świętego Mikołaja i nie wiem, w jakim wieku zacząłem przestać wierzyć w świętego Mikołaja. Dobra, następny temat. I to tyle z narzekania na Wigilię i Boże Narodzenie, więc do zobaczenia w następnych filmach, pa.